E, Agata Nowak.
Karol Koczur.
Krzysztof Katana.
Na jakich instrumentach gracie?
Ja na skrzypcach gram.
Trąbka.
Skrzypce.
Mhm, no i
I fortepian.
Nie no, tutaj skrzypce.
jak wam poszło, powiedzcie?
E, <laughs> To jest ciężkie pytanie. Myślę, że ciężko się, e, ciężko się ocenić samemu, niestety.
No ale no przynajmniej w waszej ocenie, jak wy wypadliście dla siebie?
E, robiliśmy co w naszej mocy.
Ale zawsze lepiej mogło być.
<laughs> Tak, jak to Karol właśnie dzisiaj powiedział, zawsze może być lepiej. Myślę, że każdy muzyk sobie to powtarza po każdym występie, że nigdy nikt nie jest zadowolony.
No,
To jest ogólnie fajny pomysł, bo ym, my możemy zdobyć doświadczenie, a nie musimy poświęcić na to bardzo dużo czasu, bo jest tylko tydzień warsztatów i potem wyjazdy, a to jest bardzo cenne, bo chcę jak najwięcej rzeczy uczestniczyć i no, żeby znaleźć na to czas, to
Musimy się mierzyć z czymś takim, to nas czeka, więc warto próbować. Nawet jak coś tam może raz nie wyjdzie czy coś tego, to myślę, że, że, trzeba, że warto tutaj przyjechać i spróbować chociażby, poczuć się w takiej sytuacji. No myślę, że to jest bardzo dobra rzecz, zwłaszcza dla nas, dla młodych ludzi, bo przyzwyczaja nas jakby do tego całego środowiska, do, do bycia w orkiestrze, do tej współpracy, uczy nas obycia ze sceną, yy, tego jak, jak poczuć się w takim dużym zespole, jak współpracować. Możemy pograć właśnie na dużych salach, mieć kontakt z jakimiś artystami już takimi, którzy czegoś doświadczyli w życiu. Oni mogą nas czegoś nauczyć, my możemy się wzajemnie od czegoś nauczyć, więc myślę, że to jest bardzo dobra, bardzo dobra rzecz i, i żeby jak najwięcej było takich projektów.
A mało jest właśnie takich okazji, żeby się nauczyć tego grania w orkiestrze, które jest jednak zupełnie inne niż, niż wyjście i zagranie solowego programu.
no tak, a pomimo tego jeszcze możliwość zagrania właśnie z młodymi ludźmi z całej Polski, zetknięcie, zetknięcie tych indywidualności talentów i współpraca pod, pod okiem, pod kierunkiem najlepszych fachowców, myślę, że też bardzo dużo da.